Cześć, dzisiaj będzie parę tipów dla początkujących hodowców lub hobbystów pajęczarstwa. Lecimy. Sklep zoologiczny. Jeżeli jesteś świeży w temacie pająków, jaszczurek, węży, no to pierwsza zasada jest: nie kupuj w zoologikach. Nigdy. Dlaczego? Omówimy sobie CHP. Cena, choroby, pochodzenie. Cena. Szybki temat, jeżeli chodzi o ceny, no to generalnie w sklepach zoologicznych jest dużo drożej. Jest sklep zoologiczny, który, no bądźmy szczerzy, jest już takim trochę gigantem u nas w mieście. Nie jest to kakadu, ale mniejsza. Ostatnio po latach odwiedziłem ten sklep, no i była tam poe. Mówię, oh man, poe, samica, yo. Cena 450 zł samica, poe regalis. No, drogo. No ale tam wiesz, kupił za 200. Właśnie, kupili za 200, bo za tyle to i ty możesz kupić w sklepie z pająkami. A nie, ty, czekaj, sorry, pomyliłem się, 80 zł za samicę. Ta. Po co przepłacać? Poczekaj 2 dni i przyjdzie ci. Choroby. To tyczy się bardziej gadów niż pająków, ale pająków też. Skąd wiesz, czy to, co kupujesz, jest zdrowe? Czy oni tam mają w ogóle jakieś doświadczenia? Kiedyś był taki film, gdzie kupowałem gekony złociste, no i tam opowiadałem chyba historię, jak sam musiałem wyciągać w kakadu gościu, musiałem sam wyciągać gekony. Wchodzę na drabinę, mówię, daj mi pensetę. Dali mi drabinę, ja wyciągałem. Bo oni się bali, nawet nie wiedzieli, że je mają. Duża marka, obsługa nie umiała. Man, what the fuck. Więc zastanów się, czy na pewno chcesz brać pająki od osób, które się ledwo co znają i nawet nie będą wiedzieć, czy są chore, czy nie. Ich zadaniem jest po prostu wepchnąć się tobie. Jakieś tam roztocza? Co to jest? Zwrotów nie ma. No i pochodzenie, czyli skąd wiesz, skąd oni to biorą i czy na pewno będzie to dobre. To też odniesienie do poprzedniego punktu, ale wiecie, o co chodzi. Więc streszczając, nie kupuj w zoologikach. Kup na hodowli. Taniej, lepiej, pewniej, zdrowiej. No i prędzej dogadasz się ze sprzedającym, bo najwyżej ci zwróci pieniądze czy coś. Kolejnym punktem będzie grupa. Czyli po prostu dołącz do społeczności. Na Facebooku jest mnóstwo grup, które dzielą się wiedzą, pomogą ci. Jeżeli będziesz miał pytania, no to śmiało możesz tam walić. Czasem ludzie są tam szorstcy, ale to dla osób, które po prostu nic nie rozumieją. A ten pająk, co kupiłem, to jaki to gatunek jest? Możesz wynieść dużo wiedzy, poznawać nowych ludzi oraz wymieniać się pająkami. Brzmi trochę, jakbym grę reklamował, ale takie są grupy. Jest nawet grupa, gdzie możesz sprawdzić sobie danego sprzedawcę, czyli grupa polecam, nie polecam, jak dobrze pamiętam. Tutaj macie odnośnik, w sensie widzicie, jak ta grupa wygląda. Jeżeli chodzi o grupy, to również możecie tam Kupywać pająki często w naprawdę dobrej cenie. Porównując oczywiście nie do zoologików, tylko porównując do sklepów pajączarskich. Naprawdę często można wyhaczyć bardzo niskie ceny i opłacalne te ceny są. Naprawdę ja tam często kupuję. Kolejny punkt. Oszczędzaj. Pamiętaj, że wysyłka kosztuje, a jeżeli ty kupujesz tygodniowo 2-3 pająki, po co często kupować i wydawać na wysyłkę, skoro można przetrzymać trochę dłużej i kupić większą ilość. Ja sam osobiście nie kupuję po 2-3 sztuki, tylko jak już to po 10, 20 czy 30 tych pająków kupuję. Jeżeli zamawiasz z trzech sklepów, no to 20, 20 i 20, łącznie mamy już ile? 60 zł. A za 60 zł możesz mieć takiego pająka, takiego pająka, takiego pająka. To nie takie trudne. Trzeba chwilę poczekać. Pojemniki i szkła. Jeżeli masz już trochę pająków, no to wiesz, że szkła do nich nie są tanie. A utrzymanie dużej ilości szkieł w stanie idealnym graniczy z cudem. Plus chyba nie będziesz trzymał wszystkich pająków w szkle. No chyba że chcesz. To i tak nie utrzymasz, bo jedynki nie wsadzisz w szkło. <laughs> A tak serio, taniej wyjdzie ci po prostu braplast. Jeżeli chodzi o tanie braplasty, no to najlepszy jest OLX. No bo jednak tam jest dość tanio i można kupić sobie w większych ilościach, taniej, a czasem może nawet jakiś hodowca się będzie pozbywał za totalne grosze. Jeżeli chodzi o terraria, no to trzeba znaleźć sobie jakąś hurtownię, gdzie kupisz po prostu na wymiar. Ja robię tak, że na razie trzymam pająki w braplastach, dopiero gdy będę miał nowy lokal, będę myślał już o terrariach i wszystkie kupię pod wymiar. Może nawet za pół ceny bym kupił. Pudełko z ozdobami. Znowu nie przepłacaj. Pojemniki z wentylacją, torfem i kawałkiem drewna i kawałkiem mchu. Zrób to sam. Wyjdzie ci o wiele taniej niż jeden pojemnik za tyle. Nie będę zdradzał firmy, bo mnie pozwą jeszcze. Jeżeli masz więcej pająków niż 20-30 i chcesz iść w to, to jest błąd. Jest dużo sklepów gastronomicznych, gdzie kupisz te pudełka dużo, dużo i dużo taniej. Zrób wentylację, kup torf, ścinki, gotowe. Jeżeli taki materiał Ci się podobał, zostaw łapkę w górę, a ja na pewno się odwdzięczę lepszymi materiałami. I tak się staram, ale to jest mało ważne. Ważne dla mnie jest to, żebyś Ty pokazał, że chcesz oglądać ten kanał i wsparł mnie troszeczkę tam o na dole. Będę Ci bardzo wdzięczny. A teraz trzymajcie się i do następnego filmu za tydzień. Bye.